Chłopie. Chłopie.
Denis bardzo, bardzo, bardzo dzisiaj w złym nastroju.
Ale jak do ciebie biję, kurwa? Kibicuję Danielowi, zachowałeś się wobec niego źle i to będę, kurwa, mówił głośno. Jesteś człowiekiem, jesteś w środowisku, to powinieneś, kurwa, wiedzieć, jak się zachowuje. Ale jaki nie wpierdalaj się, kurwa. Na ogóle chcesz być, kurwa, człowieku, przy ludziach? Się spotykać, kurwa, po 50 osób? No po co ci to, kurwa, jak będziesz miał pojechane, kurwa. No nie jestem, ale powinieneś się zachowywać tak, jak należy, kurwa. I ty bardzo dobrze o tym wiesz. Zasięgi to ty se, kurwa, w ten sposób zbudowałeś. W taki, kurwa, kurewski właśnie. Gdyby nie Lexi, nie ty.
Tak? Ja jestem też bardzo ciekawy twojej postawy, Dawid, bo ty naprawdę podchodzisz do tego spokojnie, naprawdę jesteś w stanie zachować taki spokój, kiedy twój syn bije się na środku sceny z gościem, który był top 15 wagi ciężkiej na świecie w MMA. Tak na spokojnie tutaj siedziałeś, po prostu oglądałeś, jak Denis wymienia się z nim ciosami, z Danielem Omielańczukiem?
Tak, spokojnie siedziałem, widziałem, <laughs> analizowałem, chociaż mało się działo, tak naprawdę krótko, szybko ochrona zainterweniowała, także... Ale spokojnie, o syn...
To chcielibyśmy tylko poznać wyniki tej analizy.
To wyniki poznacie, jak będzie ring, będzie klatka, będą się napierdalać, to poznacie wyniki wtedy.
Dawid zawsze człowiek niewielu, niewielu słów. Konrad, chciałem zapytać jeszcze ciebie.